Cześć, mam na imię Mateusz i jestem inżynierem biotechnologii z grupy studenckiej Ticzer. Witam Was serdecznie w czwartym odcinku serii Chemiczny Sylwester z firmą Pol-Aura. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam ducha w butelce. Czy uda nam się go w niej uwięzić? Zapraszam serdecznie. Do wykonania tego doświadczenia potrzebujemy następującego odczynnika: alkoholu izopropylowego. Potrzebny będzie również następujący sprzęt i szkło laboratoryjne: kolba stożkowa oraz palnik gazowy. W trakcie doświadczenia zaobserwujemy spalanie alkoholu izopropylowego z charakterystycznym dźwiękiem. Aby wszystko ładnie zaobserwować, zgasimy światła i przeprowadzimy eksperyment w ciemności. Na początku tego eksperymentu wlewam troszkę alkoholu izopropylowego do kolby stożkowej. Następnie ostrożnie rozprowadzam alkohol po ściankach, tak aby opary wypełniły całą objętość kolby stożkowej. Następnie gaszę światło i podpalam kolbę. Jak widzieliście, niestety naszego duszka nie udało się złapać. Momentalnie wyleciał z kolby stożkowej z charakterystycznym dźwiękiem. Mam nadzieję, że udało się Wam go usłyszeć. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę oraz komentowania. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.